Dzień dobry moi drodzy, witam się z wami dzisiaj z Sopotu. Zaczynamy z mamą nasze krótkie wakacje, czterodniowe. Rano, słuchajcie, jeszcze byłam u fryzjera, także odrost jest zrobiony, czuję się po prostu jak nowy człowiek. Jesteśmy już na miejscu, jesteśmy w Sopocie, dojechałyśmy. Jechałyśmy naprawdę szybko.
Bardzo nam szybko droga.
Bardzo nam szybko droga minęła, nawet się już nie spostrzegłyśmy, a już byłyśmy w Sopocie. Mamy taki e, mały apartament. Szybko wam pokażę nasz pokój. Tutaj mamy takie wielkie łóżko, w ogóle jest ten pokój w takim fajnym stylu. Tutaj, słuchajcie, mamy biureczko, yy, mamy też tutaj kanapę. Tutaj jedynym minusem z tego, co teraz popatrzyłam, jest tylko to, że jest jedna mała szafa, więc na dłuższy pobyt to by było trochę mało. Tutaj mamy korytarz, tam na końcu jest kibelek, tutaj mamy łazienkę. Jeśli będziemy zadowolone, to Wam opowiem już pod koniec wyjazdu. Mamy, słuchajcie, godzinę osiemnastą trzydzieści. Wydaje mi się, że jeszcze sobie dzisiaj wyjdziemy zobaczyć, co tutaj jest w okolicy, zrobić jakieś zakupy może na śniadanie. No i dzisiaj już się będziemy relaksować. Zapytam się mamy, czy robimy dzisiaj imprezkę. Mama powiedziała, że robimy imprezkę, także będziemy pewnie oglądać filmy. Bardzo dzisiaj yy, wieje, słuchajcie. Mam nadzieję, że jutro już nie będzie tak wiało, bo ten wiatr sprawia, że jest dwa razy zimniej. Jest już ciemno dzisiaj, także dużo z Sopotu nie zobaczymy. Ja mam taką misję, żeby może sobie znaleźć jakąś piżamę, bo zapomniałam piżamy. Może gdzieś tutaj będzie niedaleko jakiś sklep, zobaczymy. Także my się widzimy jutro, dzisiaj będziemy się już tylko relaksować. Dzień dobry moi drodzy, mamy już kolejny dzień, niedzielkę. Wstałyśmy, ogarnęłyśmy się, to znaczy tam z tyłu mama się jeszcze ogarnia, maluje się. Zjadłyśmy sobie śniadanko, nawet już wypiłyśmy taką małą kawkę i widzę, że moje włosy po wczoraj po prostu mają jakieś szalone loki. Będziemy się zbierać, słuchajcie, na molo w Sopocie, na nasze kochane molo. I pamiętam, że ile lat temu, chyba z pięć lat temu byłam tu z Kamilem i też sobie tak spacerowaliśmy i byliśmy w zasadzie w podobnym czasie, bo byliśmy jakoś w połowie lutego chyba, czy na początku lutego. Dzisiaj już jest dwudziesty szósty luty. Pogoda, słuchajcie, jest szalona, bo pada nawet trochę śnieg. Tutaj widzę, że na drzewie i na dachu jeszcze trochę tego śniegu zostało, ale raczej to jest taki mokry śnieg. Ciekawe, czy na plaży będzie trochę śniegu. Będziemy zaraz sobie się zbierać, pójdziemy sobie na spacer, pospacerujemy i chyba, i chyba już będzie wtedy pora obiadowa. Zobaczymy, co będziemy robić. Miałyśmy w sumie wypić kawkę na mieście, ale jakoś tak nam się nie, mamo chciało teraz już tej kawy w domu.
W domu, no.
Może sobie właśnie wypijemy jakąś taką super kawkę na mieście, taką z pianką.
Pokaż, co nazbierałaś. Wow, jakie ładne.
Takie, takie szare inne, nie?
No, super. Wróciłyśmy do kwaterki i wzięłyśmy sobie po drodze kawkę z maka. Chwilę sobie odpoczniemy, potem chyba znowu na jakiś spacerek ruszamy, czy nie?
No, później, no.
No, także nachodziłyśmy się, strasznie, strasznie wieje, <laughs> więc nie. Na plaży to tak hardkorowo. Obok, jak się idzie tą promenadą, to się super idzie.
Tak, jest cieplutko.
No, także ja mam tutaj karmel latte macchiato. Mama sobie wzięła chocoberry. Patrz, jaki masz wzorek w środku.
No. Ty też chyba taki, bo taki też był.
No, także sobie teraz robimy kawkę. Proszę się stuknąć kawką na zdrówko. Dzień dobry moi drodzy, witam się kolejnego już dnia. Mamy dzisiaj poniedziałek, czyli nasz taki ostatni pełny dzień. Wychodzi słońce zza chmur, jeszcze trochę śnieg się z wczoraj trzyma. Na pewno widzieliście na poprzednich klipach, że byłyśmy jeszcze na zachodzie słońca, ale okazało się, że w ogóle słońce o tej porze roku zachodzi gdzie indziej. Nie spada w morze, ale za to słuchajcie, zastała nas taka lekka zamieć śnieżna na plaży i to było magiczne, bo zaczął lecieć, nie mamo? Taki biały puch z nieba.
Tak.
Bardzo było fajnie, także porobiłyśmy sobie zdjęcia, nakręciłyśmy filmiki, przeszłyśmy się kawałek plażą w śniegu.
Takie płatki piękne.
A tu takie płatki po prostu jakby ktoś pióra zrzucał, nie?
No.
Takie puchate, super było. Później sobie jeszcze podreptałyśmy do sklepu, kupiłyśmy sobie coś na kolację i już sobie chillowałyśmy. Chciałam wam powiedzieć, że przeczytałam kolejną książkę. Miałam ją skończyć w domu, ale wpadłam w wir przygotowań, już nie zdążyłam. Mamy tutaj Purpurowe serca. Książka była naprawdę spoko, spoko romansik, tylko niektóre wątki mi się wydawały trochę nielogiczne i zachowania bohaterów. Ale jeżeli chcecie wiedzieć dokładnie, co o niej myślę, to Tworzy na Instagramie takie relacje, w których dokładnie opisuje dane książki, przyznaje mi oceny. I słuchajcie, byłam bardzo ciekawa, jak wypadnie film w porównaniu do książki. I wczoraj sobie z mamą ten film obejrzałyśmy. Czekajcie, postawię was może tu, bo mi ręka uschnie. Rzeczywiście film na Netflixie był, tylko że bardzo dużo wątków takich istotnych było pominiętych. Jeżeli chcecie obejrzeć ten film, to może sobie przewincie, bo będę spoilerować. Był też pominięty wątek tego, że główna bohaterka miała dwóch facetów jednocześnie. Tam było właśnie tylko to, że ona się trzymała z tym jednym głównym bohaterem, a w książce było tak, że ona była rozbita pomiędzy dwóch. Także też mi się wydaje, że to jest taki no duży wątek, którego się nie powinno pomijać. No, ta dziewczyna była bardzo taka wybuchowa, nie mamo?
Tak, ale taki duży aspekt był taki rodzinny, że konflikt rodzinny u niego, że on miał taki konflikt z ojcem, nie?
Tak. On miał konflikt z ojcem, chociaż też wydaje mi się, że w książce to było poruszone głębiej i ten ojciec, no nie było tak wytłumaczone, dlaczego konkretnie był ten konflikt. Że właśnie ta jego przeszłość narkotykowa, że co tam było, że on trafił na jakiś tam odwyk.
To powiedzieli w tym filmie.
Tak? Że on był...
No bo ja książki nie czytałam, ja to z filmu wiedziałam.
Aha.
Byli, bo on jeszcze nawet opowiadał, że on ojcu samochód ukradł.
A, no to może było, no to może nie zwróciłam wtedy uwagi. Film był przyjemny, chociaż y, wydaje mi się, że niektóre wątki były y, pobieżnie traktowane. Dzisiaj, słuchajcie, sobie zaplanowałyśmy wycieczkę do Gdyni. Zobaczymy, czy dojdziemy. Zobaczymy, jak tam warunki na plaży. No i co? I zapraszamy Was na ten dzień z nami. Jest to nasz ostatni dzień taki pełny. Zamierzamy z niego w pełni skorzystać, tak jak mówi właśnie zza kulis tam mama. Mama się maluje. Jeszcze sobie szybko tylko wypijemy kawę i ruszamy. Dzisiaj mamy trochę niebieskiego nieba. Trochę jest spokojniejsze morze. A my ruszamy tam, czyli na klif. Myślisz, mamo, że dojdziemy?
No myślę, że dojdziemy.
Tam daleko, godzinkę się będzie szło. Chyba idziemy plażą, bo tak nie wieje, nie? Wyruszamy. Wracamy w zasadzie do Sopotu. Byłyśmy w Gdyni, tak jak widzieliście na klifach. Weszłyśmy też sobie do tawerny. Ona się nazywa Tawerna Orłowska chyba, nie?
Tak.
Ja byłam tutaj ostatnio, jak byliśmy z Kamilem właśnie też w tej tawernie, bo mi się wydaje, że w ogóle tam e, nie ma w pobliżu jeszcze jakiejś restauracji, co?
Nie, nie.
Nie było nic takiego. Weszliśmy sobie jeszcze do tawerny, ale było tyle ludzi, że nawet nie było co wyciągać aparatu. Było bardzo zatłoczone. Mama sobie zjadła, co, co ja by jadłaś?
Doradę pieczoną.
Doradę. A ja sobie wzięłam kawkę i ciasto, ale tak średniawo, nie?
No.
Średnio nam to smakowało, więc...
Znaczy dorada była dobra, tylko ta sałatka ziemniaczana taka.
No, mama miała na zimno z sałatką, ale chyba wolałabyś, żeby była ciepła, nie?
Tak.
Szłyśmy w tamtą stronę plażą, w tą wracamy lasem i zobaczymy, gdzie nas wyniesie. Szłyśmy długo, bo szłyśmy półtorej godziny, no nie?
Tak.
W tą jedną stronę. Więc dzisiaj kilometry będą nakręcone. Jaki mamy plan jeszcze na popołudnie?
E, zakupy.
Właśnie, jeszcze wpadniemy do Hendema, żeby zobaczyć jakąś piżamkę, bo mi się wczoraj spałam w spódniczce z podkoszulka swojego wynalazku, jakoś tak nie lubię. Bez niczego. Zimno tam zresztą by było chyba, nie? Tak bez niczego spać. Wdychamy jodek. Jest dzisiaj piękna pogoda, chociaż już teraz słońce zaczyna zachodzić.
Kto pomyślał, że to taka fajna droga.
Naprawdę fajne. Tylko że było napisane, że ślepy zaułek za siedemset metrów, to nie wiem, czy nie będziemy musiały wejść na plażę.
Super. Aha. Aha.
Ale zobaczymy. Ale miałyśmy przygodę, zapomniałam, bo chciałam opowiedzieć o tej przygodzie. Mama miała takie małe jeziorko do przeskoczenia. Ja sobie...
Znaczy małe rozlewisko przy plaży.
Tak, małe rozlewisko. Ja sobie przeszłam tak naprawdę po tym, bo ja mam takie wysokie buty, a mama chciała skoczyć i zamoczyła całego buta.
Po wodzie. No i przemokło mi.
Przemokło, a wyschło.
Ale doszłyśmy do e, tej, do tawerny i po prostu wszystko mi wyschło.
Wszystko wyschło, bo tak słońce grzało chyba.
Suchutkie mam spodnie, mam suchutkie buty suche, wszystko.
Chyba ci wiatr też to przewiał, co?
No nie wiem właśnie.
Ja też nie wiem.
Chyba tak. Wszystko mam suche. I nawet mi katar przeszedł.
No, więc... Tak.
Co po prostu jak człowiek zmoczył buta, to powinien być, nie?
<laughs> To jest nienormalne. Cud. No. Dobra, odzywamy się potem już później, bo widzę, że ktoś tam idzie. Odezwiemy się, jak już dotrzemy. Nie wiem, co jeszcze będziemy. Najpierw idziemy kupić piżamkę, potem jeszcze pewnie wyjdziemy sobie na jakąś kolacyjkę. Zobaczcie, jakim spacerujemy przepięknym nadmorskim lasem. Tutaj mamy morze, a my idziemy ścieżką tutaj. Jeszcze taki już się słońce chyli ku zachodowi. Ale pięknie. Dzień dobry, moi drodzy, mamy już kolejny dzień, yy, czyli mamy dzisiaj wtorek. Wtorek jest dniem, w którym wyjeżdżamy. Mama tam jeszcze na korytarzu umyje, yy, myje chyba jakieś talerzyki. No, także już jesteśmy spakowane i pójdziemy sobie chyba jeszcze przed wyjazdem kupić jakieś pamiątki, jakieś może magnesiki. Około czternastej mamy pociąg, mamy teraz godzinę dziesiątą, więc myślę, że jeszcze też zdążymy może zjeść jakiś obiad. Się zastanawiam, co zrobić z walizkami. Idziemy zobaczyć, mamo, tam do tej bagażowni?
Możemy iść zobaczyć.
Może będzie tak, może będzie taka szatnia, gdzie ktoś to przypilnuje, bo tak będzie nam trochę lżej, nie?
No.
No, to zobaczymy. Wczoraj, słuchajcie, już miałyśmy jeszcze iść na kolację, ale tak padłyśmy, nie? Po tym spacerze.
No.
Przeszłyśmy prawie siedemnaście kilometrów. <laughs> Wieczorem już tak czułam podbicia stóp, Jeszcze szłam w takich butach na wielkiej, takiej nie takich twardych butach, na takich koturnowej takiej podeszwie. Będziemy się zbierać. Dzisiaj jest przepiękna pogoda, aż normalnie żal wyjeżdżać, bo jest czyste niebieskie niebo, mamo.
I słońce świeci.
I słońce świeci, nie ma ani jednej chmurki. Jak podsumowujesz, mamo, ogólnie ten wyjazd?
Bardzo fajnie.
Fajnie, nie? Stwierdziłyśmy z mamą, że musimy sobie częściej robić takie wycieczki we dwie, nawet takie krótsze. Chociaż raz w roku, nie? Żeby sobie tak super.
No, że to super, że nad tym morzem, że tak się chodzi, jak słońce świeci, to, to nie, nie przeszkadza, że jest zima, nie?
Ekstra. No tak, szłyśmy, szłyśmy i mogłybyśmy tak chodzić, nie? Dopiero wieczorem się czuje to zmęczenie.
No. Tylko takie buty, żebyś miała takie adidasy trochę lżejsze, nie?
Tak, tak, takie miększe.
Większe takie adidasy wiosną, no.
Wiosną w ogóle by było fajnie. Piękny, piękny Sopot, aż żal wyjeżdżać. Ale jutro, słuchajcie, kolejna podróż. Jutro jedziemy z Kamilem do Karpacza, także dzisiaj przyjeżdżamy do domu i ja się jeszcze muszę przepakować. Znaczy spakować, bo yy, spakować w nową, większą walizkę, bo teraz jedziemy na od środy do niedzieli. No to w sumie na pięć dni. <laughs> Jaki ziomek. Zobaczcie na te kamieniczki. Ale klimacik. Dzień dobry kochani, mamy już dzisiaj następny dzień, czyli pierwszego marca, środa. Wczoraj się nie odzywałam, wróciłam dosyć zmęczona. Potem się jeszcze przesiadałyśmy w jeden pociąg na tej Warszawie Zachodniej. To jest po prostu teraz Saigon. Chciałabym bardzo podsumować ten wyjazd, bo był on naprawdę super. Jeszcze wczoraj e, przed wyjazdem poszliśmy do takiej knajpki, chyba wstawiałam wam przebitkę. E, do knajpka się nazywała Śliwka w kompot i jadłyśmy tam tak pyszną pizzę. Ta pizza była Z salami pikante i z jakimś takim właśnie sosem śliwkowym. Ona była słodko, pikantno, taka trochę kwaskowata, no przepyszna. Cały ten pobyt naprawdę nam się udał i słuchajcie, mieliśmy i zimę, i <laughs> mieliśmy piękną pogodę, i mieliśmy słoneczko. Ja jestem bardzo zadowolona, że udało mi się ten czas spędzić z mamą. Już dawno, słuchajcie, nigdzie też z mamą nie byłam. Co do, słuchajcie, hotelu, to muszę wam powiedzieć, że na pierwszy rzut oka hotel był super. Potem jak żeśmy już w nim pomieszkały, to okazało się, że kibelek jest tak malutki, że po prostu ciężko tam się było w ogóle obrócić. Znowuż jak weszłyśmy do pokoju, otworzyłyśmy łazienkę, to w tej łazience czuć było taki jakby zapach trochę z rur. W tym apartamencie była dosyć słaba wentylacja, brakowało nam też wieszaków na kurtki, brakowało nam też takiego stolika, gdzie można by zjeść sobie właśnie śniadanko, zrobić sobie kawkę, bo było tylko biurko, a na tym biurku po prostu kładłyśmy wszystko. Ja wybrałam ten apartament ze względu na lokalizację. Lokalizacja po prostu była świetna. Dwie minutki od stacji, dziesięć minut od Monciaka, piętnaście minut od plaży. Lokalizacja była po prostu na piątkę z plusem, no ale mia- miałyśmy tam zastrzeżenia, także nie będę wam tego hotelu może polecać. Nam się on sprawdził, ale było tam właśnie parę takich rzeczy, które bym poprawiła. Tutaj już bym się chciała z wami pożegnać. Słuchajcie, tutaj mam kolejne walizki, już się spakowałam na kolejny wyjazd, także czekajcie na kolejnego vloga. Tym razem wyruszam z kamankiem w góry, z północy na południe. Ostatnio mamy taki podróżniczy czas, z czego ja się bardzo cieszę. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeśli vlog wam się podobał, to koniecznie zostawiajcie kciuki w górę. Wciskajcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu. Do następnego, buziaczki, pa pa!